Jak taka gitara kosztuje powyżej 10 tysięcy, to ją musimy amortyzować. Nic nie możemy zrobić. W cywilizowanych krajach wybieramy formę opodatkowania na koniec roku, jak już wszystko wiemy, co się dzieje.
Okej.
Wiele osób, dokonując takiego nieświadomego wyboru, po prostu traciło. Osiągam sukces muzyczny i te dochody rosną, no to muszę być właśnie do tego przygotowany, żeby podjąć stosowne decyzje.
Witamy serdecznie w programie Rozmowy. Dziś naszym gościem jest doradca podatkowy, pan doktor Waldemar Szewc.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Bardzo nam miło. Słyszeliśmy tutaj od naszych donosicieli, że ostatnimi czasy nagrywa pan rzeczy w internecie.
Tak, nagrywam kursy, które się cieszą, mi się wydaje, niemałym powodzeniem, bo staramy się tutaj z partnerami dobierać te tematy, które są aktualne, ważne, interesujące i to jest, wydaje się, bardzo fajna formuła. Oczywiście tu jest taki kłopot, bo to prawo podatkowe często się zmienia, no i musimy nagrywać tak zwane upgrade'y, no ale wydaje się, że to jest ciekawa ścieżka do tego, żeby każdy miał jakiś zasób wiedzy u siebie. Tak na przykład o Fundacji Rodzinnej nagraliśmy 22 odcinki tematyczne i gdy pojawia się jakiś problem, to każdy z tych słuchaczy może sięgnąć do odpowiedniego odcinka i wyciągnąć tą wiedzę, która aktualnie jest mu potrzebna.
Super. No bo
Wiedza zastosowana w konkretnym kontekście jest mądrością, <laughs> więc tutaj mamy narzędzie takie do mądrości.
oczywiście. No bo dzisiaj takim najbardziej popularnym narzędziem do mądrości jest oczywiście czat GPT w komórce, tak? I zazwyczaj jak ktoś czegoś nie wie, to od razu sięga do czata, myśląc, że to będzie po prostu jakby przepis na wszystko. Ale tutaj chyba szczególnie w przypadku prawa podatkowego, szczególnie w przypadku takich aspektów w ogóle prawnych, to jest dość niebezpieczne, tak? No bo tu aktualność tej wiedzy jest ważna oraz umiejętność zinterpretowania tego w odpowiedni sposób.
No jasne, życie jest życiem, każdy przypadek jest inny, prawo podatkowe jest pewnym modelem, standardem, uproszczeniem, więc każda sytuacja wymaga indywidualnego podejścia. Niemniej jednak, nagrywając te kursy z przyjaciółmi, również tworzymy content do takiej platformy sztucznej inteligencji, ale tam rzeczywiście ten zasób wiedzy jest ściśle profilowany, bardzo wąski. Łączymy jakby prawo handlowe, prawo podatkowe z ustawą o rachunkowości, zasadami księgowania, więc jakby staramy się wielowymiarowo budować taki obszar, gdzie ten, który zadaje pytanie, żeby miał jakąś tam odpowiedź.
Mhm.
W pewnym zakresie oczywiście to się sprawdza, ale no, tak jak mówię, życie jest życiem, sytuacje są bardzo różne i jednak rozmowa z dobrym doradcą podatkowym czy specjalistą, prawnikiem jest często nieodzowna, żeby rozwiązać taki problem.
No i między innymi po to się tutaj spotykamy.
Cieszę się bardzo i dziękuję za zaproszenie.
My również dziękujemy za odwiedziny, a może dzisiaj byśmy pogadali właśnie o takim, zresztą bardzo szeroki jest to temat, rozległy, ale no warto by było go poruszyć, czyli ta działalność gospodarcza jednoosobowa, bo w przypadku artysty bardzo często myślimy o tym, że a może już trzeba skończyć z tymi umowami i za każdym razem negocjowaniem pewnych rzeczy i po prostu założyć działalność. Niektórzy się tego boją, niektórzy odwrotnie nie boją się ryzykować i później mają problemy. Różnie bywa z tą działalnością, ale w przypadku artysty, jeżeli to się opłaca, to od czego należałoby zacząć w ogóle?
Mhm. Właśnie prawo podatkowe to nie tylko scenariusze, ale i liczby.
Mhm.
Warto mieć znajomego księgowego czy doradcę podatkowego po to, żeby usiąść i zaprognozować sobie, nawet intuicyjnie, jakie będę miał przychody, jakie mogę mieć koszty. Na pewno osoba zajmująca się ewidencjami, księgowością może tutaj bardzo pomóc i jakby dokonać takiej pełnej analizy. Więc jeśli wyjdziemy od liczb i jakiejś prognozy, to bardzo często w naszym prawie podatkowym jest nieodzowne, bo na początku roku musimy na przykład jako przedsiębiorcy wybrać formę opodatkowania, czy chcemy podatek liniowy, czy skalę, czy ryczałt. I tutaj bez prognozy niestety nie będziemy w stanie sobie poradzić. Nie jest to sprawiedliwe, bo mamy turbulentne otoczenie gospodarcze i tutaj znalezienie jakby takiej metody, żeby ta prognoza była wiarygodna, jest niezwykle trudne, ale intuicyjnie powinniśmy jakby sobie z tym poradzić, więc należy zacząć od liczb i liczby nam powiedzą przychody, koszty, głównie to, co wybrać, co będzie najlepsze, bo tak ten nasz wybór będzie nieświadomy.
Mhm.
Wiele osób dokonując takiego nieświadomego wyboru po prostu traciło.
Mhm.
W przypadku artystów to oczywiście mogą być bardzo zróżnicowane źródła dochodu, niemniej jednak takie podstawowe jak umowa o przeniesienie praw autorskich, o której jeszcze sobie powiemy, umowa o dzieło, czy umowa zlecenie, czy działalność gospodarcza oparta właśnie na podatku liniowym, czy oparta na skali, Jednak w pewnym momencie te dochody oparte na skali, one się spotkają w PIT-cie rocznym i nie można powiedzieć, że my zaoszczędzimy, jak będziemy część jakby przychodów realizować na podstawie umowy o dzieło, część na podstawie umowy przeniesienia praw autorskich, a część przez działalność gospodarczą.
Mhm. Mhm.
Chyba że działalność gospodarcza byłaby na podatku liniowym, ale to się naprawdę opłaca, jeżeli nasze dochody są dużo wyższe niż 10 tysięcy średnio miesięcznie.
Okej, i to w zasadzie, tak jak pan powiedział, że najlepiej zacząć od liczb, czyli sobie wyobrazić na podstawie wcześniejszej swojej działalności artystycznej, tak, jakby to mogło wyglądać.
Świetnie, tak?
Zresztą powiedzmy, że już coś robimy od kilku lat, no to wiemy mniej więcej, ile tego jest miesięcznie albo rocznie i wtedy na podstawie tego wybrać tę formę opodatkowania.
Tak, świetnie.
Bo to się wybiera raz i później przez cały rok już nic z tym nie możemy zrobić.
Nic nie możemy zrobić. W cywilizowanych krajach wybieramy formę opodatkowania na koniec roku. Jak już wszystko wiemy, co się dzieje, państwo nie miesza ze zmianami przepisów, nie ma jakichś tam turbulencji, jeśli chodzi o otoczenie gospodarcze, nie ma inflacji, no to można sobie na to pozwolić, ale takie wypychanie 2-3 milionów ludzi do tego, żeby decydować ex ante, jest takie tak niefajne, moim zdaniem nawet niekonstytucyjne, ale jest takie nasze prawo podatkowe, a tutaj bardzo dobry księgowy, właściciel biura rachunkowego i doradca podatkowy może bardzo fajnie nam pomóc w tym, bo my mamy doświadczenie i potrafimy to robić.
Okej.
U nas w kancelarii na przykład tutaj liczymy na początku roku właśnie dla wszystkich klientów, ile to może być, jakie to są prognozy, siadamy z nimi, mamy specjalną dokumentację i wspólnie podejmujemy decyzje.
Mhm. Mhm.
Tak. Mhm.
A gdybyśmy się tak, mówię jakby niezbyt szczegółowo, ale chociażby powierzchownie pogadali o tych przerażających nazwach, bo nieraz też osobiście nawet moi koledzy idąc do księgowej, mówiąc jak to będzie wyglądało, słysząc ryczałt liniowy i tak dalej, to się w tym wszystkim gubią. Jaka jest istota na przykład tego ryczałtu? Dlaczego się to tak nazywa i na czym to polega technicznie?
Wprowadzony na początku lat 2000 dla małych firm, teraz wcale nie dla małych, bo tam jest limit 8 milionów 500 tysięcy obrotu rocznie, żeby być na ryczałcie.
Okej.
Ten podatek polega na tym, że liczymy procent od sprzedaży, przychodu.
Okej.
Nie od dochodu, nie jest to podatek dochodowy, tylko przychodowy.
Mhm. Okej, czyli od jakby całych pieniędzy, które wpłynęły tam powiedzmy.
Minus VAT, jeśli jestem na VAT-cie.
Okej, okej.
Minus VAT, jeśli jestem na VAT-cie.
Natomiast jeśli chodzi o podatek liniowy, skalę, no to podatek liniowy dotyczy tylko działalności gospodarczej. On się tym charakteryzuje, że zawsze jest 19%, a jak jesteśmy na skali, no to mamy taką sytuację, że do 30 tysięcy jesteśmy zwolnieni z podatku, do 120 tysięcy dochodu rocznie, przychód minus koszty.
Mhm. Mhm.
Mamy podatek 12%, a powyżej tych 120 tysięcy podatek 32%, ale nie zawsze tak jest, bo mamy ulgi, mogę się z żoną rozliczyć, mogę mieć ulgi na dzieci, więc tych ulg jest bardzo dużo, więc warto to wszystko symulować, bo jeżeli małżonkowie, jeden z małżonków zarabia powyżej tam powiedzmy 200 tysięcy, drugi nie pracuje, to mogą rozliczyć się razem i wtedy nie wchodzą w ten 32% podatek.
Jasne. Mhm.
Nie wchodzą właśnie w tą stopę opodatkowania, w ten obszar. Więc tutaj tych niuansów jest dużo. Ja bym to wszystko uprościł, tak. <laughs> Ja bym to uprościł, żeby ludzie wiedzieli, na czym stoją. Ale jak chcę być świadomy, nie chcę tracić pieniędzy, zwłaszcza jeśli osiągam sukces muzyczny i te dochody rosną, no to muszę być właśnie do tego przygotowany, żeby podjąć stosowne decyzje.
Mhm. Okej. Czyli w zasadzie ważne będzie nie tylko to, ile zarabiamy miesięcznie, ale też to, jakie mamy koszty. No bo nie każda działalność te koszty ma. Ktoś zakupi sprzęt, powiedzmy bardzo drogą gitarę, którą na pewno będzie mógł dodać do kosztu swojej działalności, bo jest przykładowo gitarzystą. Natomiast raczej nie każdy koszt jest kwalifikowany, domyślam się. I to też będzie ważne, na przykład, nie wiem, mieszkanie, czy w przypadku działalności się kwalifikuje, czy nie. Kurczę, nie wiem. <laughs>
Jasne, jasne. To pierwsza kwestia jest taka, bo to jest świetny przykład, to co pan podał.
Mhm.
Pierwsza kwestia jest taka, że w ryczałcie nie mamy kosztów, tak? Jeżeli mamy od przychodu procent, to może być 8,5, może być 15, zależy <clears throat> od tego, jaka to jest <clears throat> działalność muzyczna.
Mhm.
Natomiast koszty będą się liczyć bardzo w skali i podatku liniowym. Z tym, że jak taka gitara kosztuje powyżej 10 tysięcy, to ją musimy amortyzować, ale jeśli nie, no to możemy dać w koszty, ale możemy mieć słaby rok i możemy podjąć decyzję, żeby wolno amortyzować taką gitarę na przykład, żeby nie mieć takiej za dużej straty w jakimś roku.
Mhm. Okej.
Zresztą to zagadnienie straty też jest, no można się doktoryzować na ten temat, dość takie w naszym prawie podatkowym skomplikowane. Natomiast jeśli chodzi o mieszkanie, no jeżeli ja sobie tam urządzę studio, no to wszystkie koszty będą, wydatki będą kosztem, byle, bo to jest adaptacja pomieszczenia, wygłuszenie, sprzęt jakby, no sprzęt osobno rozliczam, ale same prace remontowe, takie adaptacyjne, jeżeli są też powyżej 10 tysięcy, to muszę je amortyzować. Tak, znaczy warto po prostu planować takie działania, no bo będąc na ryczałcie wydać 100 tysięcy na adaptację jakiegoś pomieszczenia na fajne studio, no to mija się z celem, bo ja wtedy nie skorzystam tutaj z tych kosztów uzyskania przychodu.
Mhm.
Więc można sobie wyobrazić, że podejmuję decyzję w listopadzie o adaptacji pomieszczenia, jestem na ryczałcie, no to zacznę sobie od stycznia i w lutym do 20 lutego jest ta święta data dla doradców podatkowych, dla wszystkich, że trzeba wtedy oświadczyć się, jakiej formie opodatkowania będę opodatkowany w przyszłym roku, czy tam jeszcze jest trochę niuansów.
Mhm.
A co jeszcze ciekawe, bo nie zawsze jakby ta działalności gospodarczej towarzyszą takie wymogi formalne związane z ścisłym przestrzeganiem prowadzenia ksiąg, prowadzenia ewidencji podatkowej. W przypadku ryczałtu to jest ewidencja przychodu. Przy podatku liniowym, również przy opodatkowaniu takim zasadniczym w skali podatkowej, no to muszę mieć specjalne ewidencje, przestrzegać określonych przepisów, czyli dobrze dać to do księgowego czy doradcy podatkowego. Natomiast nie zawsze tak jest, bo tutaj akurat od paru lat działa taki artykuł 5 ustęp 1 ustawy Prawo przedsiębiorców, gdzie można jakby bez takich wymogów formalnych sobie dorobić, nie? Jeżeli jest nauczyciel muzyki, który dodatkowo jeszcze występuje, czy realizuje się w jakiejś innej formule, czy na przykład występuje w internecie.
Mhm.
Tu nie mówimy o prawach autorskich, bo temu poświęcimy jakby troszkę inny odcinek, bo to są ważne i niuansowe takie zagadnienia. Ale jeśli sobie po prostu dorabia nauczyciel muzyki, no to może skorzystać właśnie z tej formuły, że do kwoty 3499 zł i 50 groszy miesięcznie <clears throat> może sobie zarabiać. I może wystawiać fakturę, jeżeli zarabia na przykład w jakimś studio, jest powiedzmy dźwiękowcem, czy uczestniczy w nagraniach, czy jest rzeczywiście muzykiem, czy dodatkowo jakby świadczy usługi związane z lekcjami na przykład gry na perkusji, no to może do tej kwoty dorobić, ale nie może być więcej niż te 3499, tak?
Mhm. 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 I to jest. Mhm. Okej, i to jest ta działalność nierejestrowana, prawda?
To jest ta działalność nierejestrowana, nie muszę się martwić, ale muszę mieć taką ewidencję sprzedaży, muszę wystawiać rachunki, faktury, ale nie muszę tego zgłaszać do rejestru działalności gospodarczej, rejestru przedsiębiorców.
Okej. Nie trzeba jakby w ogóle zakładać tej działalności, tylko i to też może być taki, powiedzmy, wybór dla osób, które jeszcze się za bardzo martwią tą działalnością gospodarczą, chcą spróbować, jak to jest, wystawiać te faktury, bo później tylko wiąże się to z tym, że bodajże pod koniec roku trzeba to zaznaczyć w PIT-cie, prawda?
Nie. Tak, mamy taki PIT 36, tak? PIT 30, tak wygląda, jestem PIT 36.
O, super.
No i tutaj muszę w pewnych rubrykach, pozycjach 116, 119 określić, jakie miałem przychody.
Mhm.
Uwaga, zbieram rachunki, bo koszty się tu liczą, tak?
Okej.
Czyli zbieram rachunki dotyczące tej działalności. Mogą być przejazdy samochodem, na przykład jak gdzieś daleko mam studio i sobie tam dorabiam, czy jeżdżę na koncerty, czy kupuję sobie sprzęt, tak?
Mhm. Mhm.
Również te koszty nie są limitowane zupełnie. Mogę więcej wydać niż te 3499 miesięcznie, ale miesięcznie tej kwoty nie mogę przekroczyć.
Mhm.
Jak to będzie 3500, to już niestety
Okej.
pojawiają się poważne komplikacje. To lepiej albo przystopować, albo kończyć zlecenie w innym miesiącu.
Mhm. Jasne.
I wtedy i przychody, i koszty ulokuję do tego PIT-a, tak? I mam podatek według skali, tak? Czyli klasyczny podatek 0, 12, 32%. Uwaga, to mi się skumuluje z umową o pracę, z umowami o przeniesienie praw autorskich, tak?
Mhm.
Ale tu nie mogę mieć podatku liniowego.
Okej. Czyli ostatecznie na koniec roku od tej działalności nierejestrowanej na podstawie tego, ile mieliśmy kosztów oraz przychodu, trzeba będzie zapłacić podatek.
Tak, trzeba obliczyć dochód, zapłacić podatek, więc warto sobie to wszystko jakby dobrze skalkulować, zwłaszcza jak mam kilka źródeł dochodu, to już pojawia się tutaj taki model, z którym warto iść tam do księgowego, doradcy podatkowego, żeby sobie to fajnie policzyć, mieć tą świadomość, jak to robić.
Jasne. Okej, no to myślę, że tak jak powiedzieliśmy sobie na wstępie, że zagadnienie działalności, prowadzenia działalności gospodarczej, działalności nierejestrowanej jest naprawdę dość szerokie. Myślę, że mieliśmy dobry początek i będziemy o to jeszcze nie jeden raz zahaczać. No i zapraszamy serdecznie do oglądania kolejnych odcinków. My tutaj próbujemy się połapać w tym prawie podatkowym i trochę to przybliżyć do tej rzeczywistości, w której my jako artyści, ludzie, którzy chcą coś tam działać w tym świecie muzycznym, artystycznym, działamy. No i tak to właśnie wygląda, drodzy Państwo. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Warto sobie to policzyć. To jest niewielki wysiłek, ale później to mogą być fajne pieniążki z tej świadomej polityki podatkowej. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy również.
Dziękujemy bardzo.